Każde zamówienie, które trafia do Barwy, to nie tylko kolejny projekt. To wyzwanie, na które patrzymy indywidualnie, z pełnym zaangażowaniem. Każda kropla farby, każdy litr, który opuszcza naszą linię produkcyjną, zawiera w sobie 35 lat doświadczeń, wiedzy i pasji do doskonałości. W Barwie wiemy, że każda powierzchnia, każdy element to inna historia. Dlatego nasze rozwiązania lakiernicze dopasowujemy indywidualnie, idealnie do potrzeb Twojej branży. Każde zastosowanie wymaga precyzyjnie dobranego produktu, który wytrzyma najbardziej wymagające warunki zewnętrzne. Nasze produkty to efekt pracy najbardziej doświadczonych technologów, którzy dbają o to, by każdy lakier był nie tylko trwały, ale i ekonomiczny. Bo najlepsze rozwiązania to te, które nie wymagają późniejszych poprawek. Szczególnie gdy mowa o maszynach pracujących w trudnych warunkach eksploatacyjnych. W Barwie łączymy zaawansowaną technologię z precyzją ręcznej pracy. Nasze procesy są zautomatyzowane, ale to ludzie są sercem naszego sukcesu. Wiedza i doświadczenie pracowników naszych laboratoriów gwarantują jakość, której możesz zaufać. Barwa. 35 lat doświadczeń, precyzyjnie dobranych rozwiązań i technologii, które nigdy nie zawodzą.